Dobry wieczór. Z tej strony Kuba Tomek. Dziękuję Beniamin za nominację. Link do zbiórki w opisie. To mój Hot 16 Challenge. Yo. Teraz rozumiem, jak każdy mi mówił, bez względu na wszystko masz biegać po swoje. Ponad pół roku już jesteśmy czyści, a wszystkie te ciuchy, co mam, to są moje. A wszystkie buchy, co mam, to są moje. A wszystkie suki, co mam, to pierdolę. Przepraszam za słowa, takie pokolenie, co nie widzi wady we własnej osobie. Pedały się śmiały, bo muzykę robię. Jak nie masz siana, to idź zarób ziomek. Jak nie masz vibe'u, to znajdź się powieś. Ja dalej czekam na właściwy moment. W opisie klikaj i przelej 2 złote. Ja już przelałem siano za robotę. W twojej ekipie to widzę hołotę. W mojej ekipie Santana jest kotem. Moje ziomeczki to wiem, że są złotem. Dostanę grami zajebaną zwrotę. Kupię se gramy za zebraną flotę. Jak byłem mały, jarałem się mobem. Jak byłem mały, słuchałem się mamy, jebałem safari i stałem pod blokiem. Dzięki ci, Dawid, za te audiogramy. Już od tamtej pory wiem, że będzie okej, okej, ja. Dziękuję bardzo. Moje nominacje to Yng Trudzik, Antoni Fronia, Max Mitroziomek, Adam Pieńkowski i Filip Borna. Pozdrówki. Mamy to!